Witam siedemnastego lipca dwa tysiące jedenastego. Znajdujemy się w miejscowości Czarnów u hodowcy Piotra Dąbrowskiego, jednego z wybitnych hodowców Klubu Lotów Dalekodystansowych. Otrzyma puchar od kierownika lotów.
Bardzo mi miło, gratuluję koledze, bo ten gołąb właśnie, co kolega trzyma, wygrał i powtórzył loty, bo z Reimsu też miał konkurs chyba, tak?
Nie, z tego nie.
A, ale kolega miał dwa gołębie w konkursie też z Reims, także jest naprawdę dobry zawodnik, bo było sto
To już Tak, tak.
Dwa na dwa.
procent wydolności gołębnika i ten gołąb wygrał tutaj i może tak proszę, wręczam puchar, ja przytrzymam gołąbka, pokażę do, do kamery. Gołąb niewielkiej postury, filogramowy, o pięknym skrzydle i naprawdę wyprzedził tu nawet sąsiada Głowackiego, który ma super gołębie i od lat leci długi dystans. Czyli rywalizacja jest, można powiedzieć, przez płot tylko. I zdrowa rywalizacja, nie ma zawiści, to mi się podoba. Wspomagacie sobie, punkt badań macie blisko teraz na miejscu, Kościelny Koścień lotujecie. Też tam jeszcze Koszczyn, Koszczyn Słubice.
Koszczyn, Koszczyn, Słubice. Słubice, Koszczyn.
Także tam te gołębie też się pokazują. No skrzydło, taki gołąb widać, że ma sprinterskie, można powiedzieć. Bo jest ciekawe skrzydło naprawdę, z wentylacją, z odskokiem. I gołąb jest naprawdę delikatny, ale siła jest potężna. Jeśli gołąb potrafił przylecieć z Rouen, z Francji, to jest około tysiąc sto kilometrów. No i wyprzedził znacznie rywali. Tutaj w ogóle z tego Rouen zaklasowaliście pozostałych hodowców, bo jest tu trzech hodowców, co ma po dwa gołębie. No z Mietkiem tutaj jesteście chyba ex aequo będziecie, no nie wiem jak tam wyjdzie po, po wynikach, w walce o puchar dwójką typowaną serią. I gratuluję jeszcze raz i życzę sukcesów. Tego gołąbka jeszcze oczko może pokazać do kamery. Piękne oko rozpłodowe, ale się okazuje, że i lotnik.
Tak.
Nie tylko, że ładne oko, ale i coś w głowie ma. Można go wypuścić?
Tak.
O, jaki wytrenowany, proszę, prosto na wylot. To trzeba gołębia nauczyć od dziecka. Może medal wręczy menadżer klubu z Bogatyni, Rysiek Tosnowiec, bo też miał dwa gołębie w konkursie, ale miał dużo później. Co prawda.
Dziękuję bardzo.
No dzisiaj tą wycieczką tu robimy i zasada jest taka, że chwilę po locie odbytym wręczamy puchary i nagrody dla hodowców. Już do naszego klubu przystąpiła cała ściana zachodnia i to nas cieszy. My jako zarząd, jako menedżer mamy po prostu tą zaszczyt odwiedzać tych wszystkich hodowców, by czuli się jak w swojej rodzinie i to ich motywuje do dalszych osiągnięć, do, tamtej, do dalszych wyników. Ten przykład tutaj, ten cudowny puchar i medal świadczy o tym, że doceniamy wybitnych hodowców, którzy lotują polskimi gołębiami. Nie chwalimy tu żadnych importów, ponieważ to wszystko bazuje na polskich gołębiach. Taka jest prawda, tylko one tu zwyciężają na tych ekstremalnie długich dystansach. Czyli warto pielęgnować nasz kraj, popularyzować go, bo to nam chwałę i sławę przynosi. Dziękuję jeszcze raz.
Kierownik lotu może też, niech tam...
O, opakowanie. Fajno, dzięki panowie.
Dziękuję. A, po, a chyba sobie zrób, pokaż drugiego.
Jeszcze no, zero.
Zdjęcia zrobimy, zdjęcia zrobimy. Zdjęcia sobie zrób dru, dru, drugiego, żeby dwójkę wziąć.
I ja przytrzymam puchar, a może tego drugiego gołębia kolega zademonstruje jeszcze.
No może opowiedz jeszcze coś.
Weź, weź, nie
Ale to może za chwilę jeszcze.
A za chwilę.
ściągaj medalu, daj z medalem.
Za chwilę, bo ten, może opowiesz coś o pozycji gniazdowej tego gołąbka, który...
Jaka pozycja była przygotowana?
To było tygodniowych jajek.
Tygodniowe jajka. To na Barcelonie ta pozycja ta się sprawdziła, bo Krzysiek Golek też z jajek samicą właśnie wygrał tą Barcelonę.
A tu sam.
Czyli nie z młodych i nie papka, panowie, bo to jest za ostre przygotowanie. Nie daj Boże jakieś środki wspomagające, bo to się mści.
O, tak jest.
Lecicie naturalnie, nie? Żadnych tam wynalazków, szczurów tam, żadnej kasy na to dodatkowej. No to...
Na nic nie stać go jest.
Na nic nie jestem właśnie.
No i, i dobrze, i tak ma być, panowie.
<laughs> Sama karma, karma delikatna i witaminka od czasu do czasu.
I, no, bo środki, środki. Aha.
Woda, woda.
I tu jest ta woda.
Tak jest.
Ze studni czy z kranu?
Z kranu.
Ale masz chyba dobrą wodę z kranu widać.
<laughs> No raczej tak. Dobrze jest.
Jeszcze raz gratuluję. Postawić proszę puchar zanieść i potem jeszcze gołąbka Rysiu, Rysiu jeszcze zrobi. I
Aha, tamtego
Czy, czyli, ale jeszcze dodamy, na przyszły sezon również się przygotowujesz w ramach
tego drugiego, drugiego.
Tak jest.
klubu. Czyli myślę, że to już tradycja będzie uczestniczyć w tych lotach.
Tak.
Czyli sprawia satysfakcję przylot takiego gołębia.
No ale sąsiada ograć tak od razu, no, no, no.
Ciężko, naprawdę ciężko.
Uda, ale udało się. No, nie, nieduża przewaga była, ale wygrał.
Nie no. Dawałem. Te po dwa dawałem, tak. Po dwa co dawałem, to przechodziły cały czas. Z tych, tych dwóch samców, nie? Gorzej z tymi jak z Czechami było, nie?
O, to bardzo ciężko było.
Dziękujemy za wywiad.
Ale to też dobrze jak jeden.
Miejscowość.